Cześć, przedstaw się nam proszę i powiedz, skąd do nas dzisiaj przyjechałaś.
Cześć, nazywam się Lila Piruk, przyjechałam z Leicester.
A gdzie dzisiaj przyjechałaś?
Przyjechałam do super dziewczyn <laughs> i strasznie mi się buzia cieszy, że tutaj jestem, bo od jakiegoś czasu oglądam właśnie, śledzę Karolinę i Bartley. Bardzo mnie do nich ciągnęło i cieszę się strasznie, że w końcu się spełniło, że poznałam Karolinę tutaj na żywo na klubie Work Smart Not Hard w Northampton.
Powiedz nam, czego się dzisiaj nauczyłaś i co bierzesz dzisiaj ze sobą do domu?
Dzisiaj miałam chrzest bojowy, jeśli chodzi o <laughs> autoprezentację, bo miałam taką nagrodę, 5-minutowa <laughs> autoprezentacja, więc myślę, że to tak zapamiętam. To był dla mnie dobry trening. <laughs> Musiałam aż 5 minut mówić o sobie. <laughs>
I co zabierasz ze sobą prócz tej autoprezentacji?
No, zabieram nowe kontakty, o, przede wszystkim super, super dziewczyny. Także myślę, że będziemy dalej z sobą korespondować i coś fajnego z tego wyjdzie i będziemy się częściej spotykać, mam taką nadzieję. <laughs>
Dziękuję Ci bardzo. Cześć, jestem Karo. Jestem ekspertem metody Work Smart Not Hard i uczę, jak budować swój brand w oparciu o tą metodę. Już 15 grudnia widzimy się na kolejnym spotkaniu klubu w Northampton. Celem klubu jest propagowanie i aktywne wdrażanie metody Pracuj mądrze, a nie ciężko autorstwa Beatrice Bartley. Beatrice jest międzynarodowym trenerem biznesu i rozwoju osobistego. Uczymy się od praktyków. Dlatego na klubie będziesz mieć darmową próbkę tego, co dzieje się na warsztatach, które odbywają się już w kwietniu <laughs> w Polanicy Zdrój, na które również Cię zapraszam. Do zobaczenia. Pa! Bądź tam ze mną. Już się nie mogę doczekać.